Hajs ci oddadzą, jak kupon nie wejdzie. Zwrot kasy za przegrany kupon. No tej promocji sobie zaczniemy i zaraz powiem o tym nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dla Ciebie jedno, jedyne kliknięcie, ułamek sekundy, a pomaga wszystko rozwijać, także dziękujemy serdecznie. Przejdziemy zaraz do kuponów na spokojnie. Na początek, tak jak mówiłem, zwrot kasy za przegrany kupon, zaproszenie do grupki, konkursik dla Was, czyli klasyka. Jak chcesz, to sobie przewijaj, jak nie chcesz, to posłuchaj, co mam do powiedzenia. Zwrot kasy do odebrania w BetClicku, jest to legalny w Polsce bukmacher, jeżeli nie, nie masz tam konta jeszcze może jakimś cudem, a założysz konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjesz kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku, to możesz stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. I to generalnie mówiąc obojętnie jaki kupon, mam na myśli obojętnie jaki kupon. Nikt ci z góry nie narzuca, co masz zagrać, grasz sobie dosłownie co chcesz, grasz za ile chcesz, bo to nie musi być dwieście dwadzieścia osiem złotych, to jest sufit finansowy tej promocji. Ale ty możesz sobie zagrać jakikolwiek kupon tam za dychę, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych, sto pięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dwa i osiemdziesiąt trzy grosze, no nieistotne, po prostu pierwszy twój wymyślony kupon. Jeżeli wejdzie, to moje brawa, wszyscy gratulujemy, kasa jest twoja, możesz wypłacić, nie musisz więcej grać na BetClicku. E, zapytasz, co w przypadku, jeżeli się zesra i nie wejdzie? No Betclic zwróci ci kasę minus podatek, bo jesteśmy w Polsce, we freebecie i to jest tylko jednokrotny obrót po kursie dwa czternaście na całym kuponie, czyli masz taki bezpieczny kupon na dzień dobry. W tym linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym e, filmem, jest link. W komentarzu jest link. Jak sobie klikniesz, to jeszcze punkt po punkcie masz opisaną tą promocję. Osoby zainteresowane tam po prostu odsyłam. Założenie konta minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku. Ponad sto tysięcy ludzi. Zapraszam na naszego Instagrama, gdzie znajdziesz dodatkowe kupony, których nie ma na YouTubie. Wszystko dostępne dla każdego. Linki w opisie pod tym filmem. Oczywiście przypominam, że mamy taki maluteńki sklepik typera. Przede wszystkim z kubeczkami typerskimi. Wrzucam Ci teraz graficznie wystawkę naszego asortymentu. Jeżeli chciałbyś sobie zarzucić okiem, obstawiamy kropka shop, wklepujesz w przeglądarkę, jesteś na sklepie. Link do sklepu znajdziesz w opisie, w komentarzu. Jedno kliknięcie cię od razu tam przenosi i możesz sobie rzucić okiem, jakiś kubeczek sobie ogarnąć, czy może tam znajomemu typerowi na prezent. Serdecznie zapraszam, oczywiście lecimy z konkursem, jak zawsze dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Znaczy, musisz subskrybować kanał Obstawiamy, bez tego to nie da rady. Warto zostawić tą łapę w górę, możemy się umówić, że zwiększa to szanse na zwycięstwo, więc sobie zerknij, czy masz klikniętą i w komentarzu typujesz dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Barceloną a Kadyksem. Dopisujcie swój nick gracza z Betclica, bo tam jest hajs rozdawany. Typujecie do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic po prostu nie biorą udziału w zabawie. Możesz dla zabawy sobie zostawić tutaj typerski komentarz i sprawdzić się w roli typera. Nic nie stoi na przeszkodzie, więc mamy formalności za sobą. Przechodzimy do meritum tego odcinka, czyli kolejnego materiału tak naprawdę tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Mamy kupony od osób, które już typowały sześć sztuk. Mamy kupony za mniejszy hajs z większą ilością zdarzeń na sam koniec filmu, więc lecimy klasyką. Najpierw kupony od osób, które już typowały, a potem te tasiemki. Zaczynamy, słuchajcie, od kuponu Tomka. dziesięć podanych na YouTubie, to już całkiem sporo, trzeba powiedzieć. sześć z nich siadło. Spoko, ponad pięćdziesiąt procent, dwa tysiące sześćset dwadzieścia złotych czystego profitu z tych kuponów udało się uzbierać. Gdzieś tam ostatni widzicie, wygrany.
Tutaj mamy dubla generalnie. Mamy dubla na mecz o trzynastej we Francji. Paris Saint-Germain z Lille. Paris Saint-Germain, które ostatnio, nie chcę mówić, że jest w dupie, bo pewnie w dupie jeszcze nie jest, ale potraciło trochę punktów w, w ligę. To, to dość powiedzieć, że pięć ostatnich meczów to trzy razy tracone punkty. Dwa zwycięstwa, dwie porażki, jeden remis. Porażka z Bayernem Monachium w Lidze Mistrzów jeden do zera na własnym terenie, a Lille sobie powoli te punkty ciuła. Lille doturlało się do piątego miejsca, miejsca dającego puchary europejskie i pewnie teraz mają powoli chrapkę na Lens, do którego tracą pięć punktów. No to Lille nie gra jakoś turbo wybitnie w tym sezonie, nie oszukujmy się, nie jest to jakaś mega wirtuozerska gra, ale zdaniem Tomka hukną tu jednego gola Paris Saint-Germain. Dość istotne jest też to, wiecie, że Paris Saint-Germain nie ma najlepszej defensywy ligi. Oni mają dopiero trzecią najlepszą defensywę ligi ex aequo z Marsylią. To nie jest tak, że oni w ogóle goli nie tracą, nie? Zdaniem Tomka, no stracą i tutaj. Do tego dorzuca zwycięstwo Romy. O, to jest dla mnie bardzo śliski mecz. No ale jest zwycięstwo Romy, <laughs> która gra na własnym terenie z Weroną. Romy, która przed chwilą, kilka dni temu przegrała z Salzburgiem na wyjeździe jeden do zera w europejskich pucharach. jeden zero się tam skończyło, tak? Tak, jeden zero. No i teraz grają z Weroną, okej, z Weroną, która tam wygrzebuje się z tej strefy spadkowej, z Weroną, która... Trzeba im oddać, bo po tych porażkach oni troszkę zaczęli grać w piłkę. Dwa zwycięstwa zanotowali, dwa remisy i naprawdę no powoli tutaj coraz bliżej bezpiecznego miejsca dającego utrzymanie w Serie A są. No ale Roma z drugiej strony jest ekipą, która walczy o top cztery, słuchajcie, bo no aktualnie przed, przed tą kolejką no są na tym czwartym miejscu, okej, mają tyle samo punktów co piąty Milan, ale bilansem bramkowym ich tutaj wyprzedzają i, i to są tylko trzy punkty straty do drugiego miejsca, więc Roma jest naprawdę tutaj blisko tych fajnych, e, fajnych celów, jeżeli chodzi o ten sezon. No bo wiadomo, Napoli jest trochę tam już odjechane, jest poza zasięgiem, to jest pięćdziesiąt dziewięć punktów, gdzie Roma czterdzieści jeden, to tam powiedzmy cześć czapka, nie ma w ogóle opcji raczej, ale no tutaj zdaniem Tomka po prostu czyste zwycięstwo, bo ja to się zawsze rozgadam, a tu chodzi o to, żeby przedstawić tylko te kupony. Lecimy dalej, kupon od Karola, siedem podanych na YouTubie, tylko dwa trafione i to jest pierwszy z tych overowych kuponów na dzisiaj. Dwa trafione, trzy i pół tysiąca złotych czystego profitu i mamy trzy overki, dwóch i pół bramek. B V B Hertha, Barcelona Kadyks, United Leicester, czyli generalnie topowe ligi. Top pięć, tutaj nie ma żadnej tajemnicy, bo mamy La Ligę, mamy Bundesligę i mamy oczywiście Premier League. Ja sobie wynotowałem generalnie, słuchajcie, jak te ekipy bramkują, że tak powiem, w tym sezonie. Borussia Dortmund, średnio trzy przecinek trzy bramki na spotkanie w ich meczach ligowych. Chodzi mi tylko o ligę, o Bundesligę. Hertha, średnio trzy gole na mecz. Okej, cyferkowo over dwa i pół się zgadza, e, bo to tak naprawdę jedyny wyznacznik. Można patrzeć na dyspozycję danych ekip, ale finalnie, jeżeli, przynajmniej jak ja bym sobie szukał punktu zaczepienia, to biorę takie właśnie średnie wyciągnięte z całego sezonu. E, Barcelona średnio dwa przecinek trzy gola w ich meczach, Kadyks to samo dwa przecinek trzy gola, tylko trzeba oczywiście pamiętać, że przy overku dwa i pół gola, jeżeli gra Barcelona w lidze, bo to mówimy o lidze, no to raczej ta Barcelona musi strzelić trzy gole, bo tracąc siedem bramek w dwudziestu jeden kolejkach, raczej nie spodziewałbym się, że Kadyks tutaj w ofensywie jakoś mocno poszaleje i postraszy Barcelonę i tam strzeli im dwa gole, albo chociaż jednego. Może być ciężko, dlatego akurat ten over mi się nie podoba. Jest jeszcze United z Leicester, no tutaj fajnie cyferkowo to wygląda. Mecze United w lidze to dwa przecinek osiem gola na spotkanie, jeżeli chodzi o Leicester trzy przecinek trzy. Ofensywnie, dobrze w ofensywie, ale też bardzo słabo w defensywie, jeżeli chodzi o Leicester. Więc coś takiego od Karola, zobaczymy, jak te overki oddadzą i od razu po kuponie Karola mamy kupon od Dariusza, dziesięć podanych, sześć trafionych, dwa tysiące sześćset jeden złotych czystego profitu i też mamy overki, ale w takich nieco niszowych ligach. To jest troszkę zaplecze takich najlepszych lig, jeżeli chodzi o europejskie rozgrywki piłki nożnej. Tyrol z Salzburgiem, czyli oczywiście Bundesliga, ale austriacka. I tutaj tak, tak samo sobie wynotowałem, żebyście mieli pogląd, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens, czy jest sens włączać flash score'a i własnym okiem na ten mecz spojrzeć. Spotkania Tyrolu w tym sezonie trzy przecinek dwa gola na spotkanie, spotkanie Salzbu- mecze Salzburga dwa przecinek siedem brameczki na mecz, tylko tutaj trzeba pamiętać, że Salzburg też ma bardzo dobrą defensywę i raczej jeżeli chodzi o over meczowy, to oni muszą tutaj wziąć więcej ciężaru na swoje barki, że tak powiem. Go Ahead Eagles, Twente. Jeżeli chodzi o mecze gospodarzy, trzy przecinek jeden gola na spotkanie, jeżeli chodzi o mecze gości dwa przecinek dwa, ale tutaj znowu trzeba pamiętać o defensywie, jeżeli chcecie sobie coś, jakiegoś overka tu huknąć, gdyż Twente najlepsza defensywa ligi. Rzućcie sobie na to okiem, jeżeli gdzieś wam chodzi po głowie overek, to już bym chyba wolał overek samego Twente, na przykład over półtora gola, ale to jest tylko moja opinia. Tu jest over dwa i pół. I mamy jeszcze, słuchajcie, Szwajcarię, Grasshoppers z Zurychem. Jeżeli chodzi o, o Grasshoppers, trzy przecinek trzy gola na mecz w tym sezonie, Zurych dwa przecinek cztery, oni też bardzo słabo grali, zmienili trenera powoli ze strefy spadkowej, jedno miejsce, wykopują się i pędzą w górę tabeli, można powiedzieć. Overki od Dariusza wyglądają właśnie tak, jak teraz widzicie. Kolejny kupon to jest kupon od Grzegorza, pięć podanych na YouTubie, dwa trafione, dwa tysiące trzy złote czystego zysku zostały. <laughs> Mamy w sumie bez kombinacji, nie? Bez kombinacji zwycięstwo Manchesteru United, który no wywalczył remis tam z Barceloną, trzeba powiedzieć, że to naprawdę fajne meczyko, szczególnie ta druga połowa i wywalczony remis. No tutaj grają teraz na własnym boisku, e, grają o to, żeby utrzymać, no tak mocno utrzymać tą e, trzecią pozycję, bo na razie trzeba pomyśleć o tym, żeby w top trzy się trzymać, bo tam e, plecy są mocne, a potem, żeby gonić Arsenal i Manchester City, bo to tylko pięć punktów straty tak naprawdę do tych ekip. E, I grają z Leicester, które też ostatnie dwa mecze fajne, bo dwa mecze zwycięskie, cztery do dwóch wygrali na wyjeździe z Aston Villą i wygrali cztery do jednego u siebie z Tottenhamem. Nie wiem, czy coś się tutaj odmieniło i pewnie dlatego ten kurs na Manchester United taki dosyć kuszący jest i z tego korzysta Grzegorz, dorzuca Marsylię z remisem i over półtora gola. W przypadku Marsylii wiecie, co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że pięć ostatnich meczów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, pięć ostatnich meczów, pięć ostatnich meczów to cztery razy zrobiony ten rynek, czyli nie przegrali cztery razy z pięciu ostatnich i zawsze był over półtora gola. To, to jedna porażka to trzy do jednego na własnym boisku z Nicą, która też zaczęła fantastycznie grać. Więc tutaj od Grzegorza zakład na to, że Marsylia nie przegra z Toulousą, ale dwa gole zobaczymy w tym meczu. Przedostatni kupon, zanim przejdziemy do tasiemek, jest kuponem od Dawida. Cztery podane, Dobrze to wygląda, bo trzy trafione, cztery tysiące sto dwadzieścia sześć złotych czystego profitu i tutaj mamy połączenie rożnych i ekstraklasy, więc nic się nie spierdoli. Loteryjne rożne, na pewno wejdą. Świetna ekstraklasa do typowania, to na sto procent jest profit. Słuchajcie, Lens non, Nantes i mamy tak, rzuty rożne oczywiście overek. Mm, jeżeli są rzuty rożne, to ja zawsze sobie cztery ostatnie mecze ligowe biorę. Mówię wam, jak wygląda gra tych obu ekip pod tym względem w ostatnich meczach. Oczywiście jest gówno nie, nie jakieś tam odniesienie, bo to tak wszystko zależy od tego, jak dane spotkanie się ułoży, ale fajnie mieć chociaż punkt zaczepienia, no bo jeżeli tam osiem na osiem byłoby z underem, to w ogóle było bez sensu to pchać. Jeżeli chodzi o Lens, czternaście, osiem, szesnaście, siedem, połowa pokryta i to z zapasem ogromnym, a połowa troszkę by zabrakło. Jeżeli chodzi o Nantes, dwanaście, cztery, dziesięć, dziesięć. trzy na cztery ostatnie mecze, over pokryty. Z Nantes też jest często tak, że oni mało biją, ale przeciwnik bije sporo, bo to na przykład dziewięć do jednego w kornerach, nie? Możecie sobie zobaczyć ostatnie mecze. Tak to wygląda u nich. No i mamy Legię z remisem i over półtora gola, czyli nasza szanowna, kochana ekstraklasa. Legia na wyjeździe z Piastem Gliwice. Legia, która faktycznie w ostatnich meczach robi overy, bo to dwa dwa, dwa jeden, trzy dwa, dwa dwa, tam no to trzy mecze w sumie rozegrali po tej przerwie mundialowej. Dwa zwycięskie, jeden remisowy, czyli sto procent ten rynek pokryty, bo wszystko z overem i wszystko bez porażki. E, grają z Piastem, który też no powoli gdzieś tutaj, nie chcę mówić, że łapie wiatr w żagle, ale wygrzebał się z tej strefy spadkowej, przynajmniej na chwilę, bo są ex aequo punktowo z Zagłębiem Lubin, yy, po dwadzieścia punktów. No a Legia pewnie będzie chciała gonić ten Raków, nie? Bo dlaczego by nie? Jak Raków troszkę punktów traci, no to warto by to wykorzystać. Legia z remisem i over półtora gola od Dawida i jest jeszcze kupon od Jacka, tu w sumie bez kombinacji, ale najpierw pochwalimy, bo sześć podanych, trzy trafione, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć złotych czystego zysku. Monako zwycięstwo z Brest na wyjeździe, spotkanie w ligę o piętnastej zero zero. Monako, które przed chwilą grało z Leverkusen na wyjeździe w europejskich pucharach, było dwa do dwóch. Monako, które siedzi na dupie Marsylii, to też trzeba powiedzieć, bo zajmują trzecie miejsce, żebyście, jeżeli ktoś nie ma pojęcia, to trzecie miejsce zajmują. I słuchajcie, oni mają dwa punkty straty do Marsylii, no i siedem punktów straty do Paris Saint-Germain. Jeżeli chcą faktycznie tutaj się na dobre zadomowić tej topowej trójce, a nawet może o wicemistrzostwo powalczyć, może gdzieś tam o mistrzostwo, no to mecze z Brest trzeba wygrywać. Brest bez formy, bez jakiejś tam fajnej dyspozycji. Pięć ostatnich meczów to jest jedno zwycięstwo, to jest generalnie dół tabeli, nie? Trzy remisy, porażka, więc tutaj w takich meczach Monako wygrywać musi. Ciekawy kurs swoją drogą, naprawdę ciekawy kurs. Tak samo bez kombinacji, czy ciekawy kurs na zwycięstwo Unionu Berlin. Unionu, który, przypomnijmy, w lidze po mundialu wygrał wszystko. Unionu, który jest wiceliderem, który traci jeden punkt do Bayernu Monachium po dwudziestu kolejkach. Wiecie, to nie jest pięć kolejek i tam farciarski start ligi. To jest dwadzieścia kolejek rozegranych, punkt straty do Bayernu. Ten Union wygląda w tym sezonie wybitnie. Do tego świetny, może nie świetny, ale bardzo dobry mecz wyjazdowy z Ajaxem w europejskich pucharach. No a grają z Schalke, które jest pierwsze do spadku. Zamykają tabelę.
No powiedzmy remisują w tych trzech ostatnich meczach, ale co to są za remisy? To nie jest nic wybitnego moim zdaniem i faktycznie, biorąc pod uwagę ten kurs na Union w tej dyspozycji, moim zdaniem fajne. Taka propozycja od Jacka i teraz lecą kupony za mniejsze stawki z większą ilością zdarzeń, czyli to, co przeważnie przy weekendzie robimy. Jeżeli ktoś chce sobie dokładniej zobaczyć, co jest na tym kuponie, spację wciskać, przejrzeć sobie na spokojnie, jak to wygląda i co tutaj jest grane. Tych kuponów imiennie nie przypisujemy, one są dodatkowo, żeby też osoby, które sobie grają tam za mniejsze stawki, czy lubią patrzeć na takie kupony, mogły sobie zerknąć. Więc na spokoju klikać spację i oglądać, a na dzisiaj to było na tyle. Ja serdecznie dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście jak zawsze na sam koniec przypominam, jeżeli komuś trzeba to przypominać, że te kupony mogą być przegrane wszystkie. Nie gwarantujemy niczego tutaj. Nie gwarantujemy ani jednego trafionego typu, bo wszystkie mogą być czerwone. W tej zabawie tak to często wygląda. Proszę o tym pamiętać, nie brać niczego za pewnik, bo pewników tutaj nigdy nie ma, nie było i nie będzie. Traktujcie to jako zabawę, dodatek do życia, a ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału Obstawiamy. Zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie tutaj na filmie. Słyszymy się niebawem. Wielka typierska piona przybijana. Trzymajcie się, pozdro, bu, nara.